Witajcie na kanale Hania Udi Tofik. Dzisiaj będziemy grali w taką grę. Dobra. Musimy się schować. Gdzie? Tam gdzie jest, tam gdzie będzie czerwone, to gdzie on jest? Że teraz jest utrudnienie. O nie, to jest ta. To jest świnka, nie? Okej. Gdzie ona jest? A! Czy nam się uda? A! Matko, udało się. Widzieliście, że ona tam była. Poczekajcie, bo jest reklama. Hmm, dobra. Okej. Dobra. Okej. Czekamy. To jest chyba jakiś super bohater. Możecie mi napisać w komentarzu. Nie, nie, nie. Zostaw mnie. Tam, gdzie jest to taka, no, takie czerwone. Tam jest y, ten, no... Yy, no dlaczego to jest ki? Matko, dlaczego ona miała takie światełko? A nie, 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 goni mnie. Okej. Nie, ona się tam odrodziła. Nie, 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 nie. Tylko trzy, dwa, jeden. Udało nam się. Kończymy już ten odcinek. Przepraszam, że tak krótko, ale no, teraz będą shorts. Jutro jakby to będzie part dwa. To do zobaczenia jutro w następnym odcinku. Pa!